Praca działu krajowego w Rzeczpospolitej wygląda w ten sposób, że pomijając ten drobny fakt, że tak naprawdę pracujemy 24 godziny na dobę, bo w każdej chwili coś może się wydarzyć i coś trzeba z tym zrobić. Ale wiadomo, niecodziennie wybucha bomba, niecodziennie jest katastrofa smoleńska. Taki przeciętny dzień w dziale krajowym w redakcji Rzeczpospolitej wygląda w ten sposób, że szefowie działów, czyli ja i dwaj moi zastępcy, pojawiamy się około 8-9 w pracy. Kiedy otwieramy skrzynkę mailową, w tych skrzynkach z reguły są już propozycje od naszych dziennikarzy, zarówno tych, którzy pracują w Warszawie, jak i tych, którzy pracują poza Warszawą, z informacjami o tym, jakimi tematami chcieliby się dzisiaj zająć, jakie mają newsy swoje, jakie mają ciekawe informacje w sprawach, które zostały znalezione przez inne redakcje, a możemy pociągnąć je po swojemu. I wtedy dokonujemy wstępnej selekcji tych tematów, które nas interesują. Potem, po takim wstępnym zaplanowaniu tego, co jest agendą owego dnia, idziemy na spotkanie z kierownikami wszystkich pozostałych działów gazety i z kierownictwem Rzeczpospolitej, na którym ustala się na podstawie propozycji wszystkich działów, jak mniej więcej będzie wyglądała gazeta, to znaczy, które tematy prawdopodobnie mogą być tematami czołówkowymi na pierwszą stronę, nad którymi może warto jest trochę jeszcze dłużej popracować, żeby trochę je pogłębić, poszerzyć, które raczej nas nie interesują, które się powtarzają i tak dalej, i tak dalej. Ta procedura docierania trwa gdzieś do godziny mniej więcej w pół do 11 i wtedy też po takim zebraniu wszyscy autorzy dostają od nas konkretną informację, ile mają znaków, w którą stronę bardziej ustawiać tekst, czy interesuje nas on bardziej w formie reportażu, czy bardziej w formie zwykłej relacji, czy jeszcze jakiejś tam innej. I po południu te teksty zaczynają do nas spływać. Redaktorzy przeciętnie zajmują się takim tekstem, który ma od 2 do 4 tysięcy znaków, około pół godziny, godziny, półtorej godziny. Natomiast jeżeli idzie o teksty mocno większe, teksty śledcze, które trzeba niezwykle uważnie redagować, ponieważ tam kłopoty procesowe grożą za każde źle postawione słowo, a czasem źle postawiony przecinek, to bywa i tak, że redaktorzy pracują nad takim tekstem przez kilka dni, a potem oczywiście się go przesyła do akceptacji prawnikom i wtedy dopiero uznaje się, że jest on gotowy do wydrukowania.